Życiu. Słuchanie Słowa Bożego jest tym, co dla nas, ludzi wierzących, powinno być najważniejszą czynnością życia. Bo Słowo Boże jest pokarmem dla naszej wiary. Jest tym, co pozwala nam wzrastać duchowo i wewnętrznie, jednocześnie jest tym, co chroni nas od słabości i grzechu. Słowo Boże jak ten miecz obosieczny, który pomaga nam wyrwać z nas to, co słabe i grzeszne. Jako balsam, który płynie na nasze serce wtedy, gdy doświadczamy smutku, słabości, gdy doświadczamy odrzucenia. Słowo Boże, które ma uderzać w nasze uszy i ma zamieszkać w naszym sercu. Sercu, które powinno być otwarte na miłość Boga i na miłość drugiego człowieka. I słyszymy, że dziś Chrystus wypowiada istotne dla naszej wiary słowa. Słowa, w których mówi, że bratem i matką dla Niego są ci, którzy słuchają słów Bożych i wypełniają je. Każdy z nas w tym miejscu powinien zrobić niejako rachunek sumienia z tego, w jaki sposób podchodzi do Bożego Słowa, w jaki sposób podchodzi do tych praw Bożych, które Bóg objawił na kartach Pisma Świętego i pozostawił każdemu z nas. Bo to my, ludzie wierzący, dajemy świadectwo o naszym Bogu, dajemy świadectwo o naszej wierze, o tym, co dla nas najistotniejsze. Dajemy świadectwo o miłości, która nas wybrała i ustanowiła nas tymi, kim jesteśmy. Mamy dawać innym przykład i zapalać tych, którzy oddaleni są od Boga i od Kościoła. Mamy ich zapalać swoją miłością i wiarą w tego, który tak wiele dla nas uczynił. I dziś Chrystus mówi do mnie i do ciebie, że jesteś moim bratem, matką, siostrą, jesteś członkiem mojej rodziny. I każdy z nas w tym momencie powinien sobie to uświadomić, że miłość Boga jest miłością, która kocha tak mocno, jak nie może pokochać żaden człowiek. Bo z tej miłości przecież Jezus oddał za nas swoje życie i z tej miłości dla nas zmartwychwstał. Jezus Chrystus, który całkowicie oddał siebie drugiemu człowiekowi, by ów człowiek mógł żyć i by mógł mieć to życie w obfitości, życie wieczne, które przygotowane jest dla każdego z nas. Jednocześnie każdy z nas widzi wielokrotnie, że życie ludzkie jest zagrożone, że życie ludzkie dziś jest stawiane pod znakiem zapytania. Wiele zła dokonuje się we współczesnym świecie, zła, którym tak łatwo potrafimy obarczać Boga.
Że nie zareagował, że nic nie zrobił, że nie powstrzymał tego, który dokonał zła na drugim człowieku. Ale to przecież my jesteśmy istotami, które mają wolną wolę. To my decydujemy, czy chcemy żyć w łasce, czy w grzechu. To my decydujemy, czy wybieramy Boga, czy odrzucamy Go. To my decydujemy, czy jesteśmy za życiem, czy przeciwko Niemu. I tu warto zadać sobie drugie pytanie. Czy moje wybory są właściwe? Czym się kieruję w swoim życiu, skoro nie zawsze wychodzi tak, jakbym chciał? Nie zawsze wychodzi w zgodzie z moim sumieniem, w zgodzie z tym, co zostało wpajane nam niejednokrotnie przez lata dojrzewania, przez nasze dorosłe życie. Powinniśmy zadać sobie pytanie i zrobić ten rachunek sumienia z tego, w jaki sposób my traktujemy drugiego człowieka. Czy otaczamy go należnym szacunkiem, troską, miłością? Bo przecież wszyscy jesteśmy wspólną rodziną, jedną rodziną, która oparta jest na Bogu, na Bogu, który jest miłością. A więc w tej rodzinie głównym zadaniem każdego jej członka jest obdzielane, obdzielanie innych właśnie miłością. Dzisiejszy formularz mszy świętej, który został wybrany na tę mszę, jest formularzem, w którym upraszamy o miłość. I jak mogliśmy usłyszeć na początku mszy świętej w kolekcie, każdy z nas modli się o to, by było w nas więcej miejsca miłości w naszym sercu do braci i sióstr, których Pan stawia na naszej drodze. Mamy modlić się o to augustynowe poszerzenie serca. Poszerzenie serca, aby Bóg mógł wypełniać je swoją łaską i swoją miłością. A przez to, abyśmy my stali się narzędziami Bożej miłości, narzędziami tego, który tak wiele dla nas uczynił. Niejednokrotnie słyszymy w naszym życiu słowa, w których inni sprzeciwiają się wartościom chrześcijańskim, w których inni podważają nawet wartość życia ludzkiego, nazywając człowieka zlepkiem komórek, nazywając człowieka płodem, nic nieznaczącym, bo jeszcze nie mogącym o sobie decydować. Ważne jest to, jakie stanowisko zajmiemy my, ludzie wierzący, którzy przyznają się do Jezusa Chrystusa, którzy pragną wiarę wyznawać w swoim życiu, w swojej codzienności. Czy my stajemy się obrońcami życia wobec tego świata, który tak często te życie atakuje? Czy stajemy się tylko ludźmi wiary, ale wiary niemej, która nie woła? Nie woła wtedy, gdy życie ludzkie jest zagrożone.
To, że znajdujemy się w tym miejscu, to już jest nasze wołanie. Wołanie wobec tych, którzy jeszcze nie narodzili się na ten świat i których życie jest zagrożone. Zajęliśmy miejsce w tym Kościele i zajęliśmy miejsce w Bożej woli, w Bożej woli, którą Pan ma względem każdego człowieka. Teraz powinno rodzić się w nas pytanie, czy będziemy w tym konsekwentni, czy będziemy potrafili w swojej codzienności każdego dnia dawać świadectwo, świadectwo właśnie tej przynależności do Boga, do Jego Kościoła, do tych podstawowych wartości. Bo o te świadectwo każdemu z nas powinno chodzić i o takie świadectwo każdy z nas powinien zabiegać, aby inni zobaczyli, że tych, którzy są za życie, jest o wiele więcej, że tych, którzy troszczą się nawet za tych, którzy jeszcze nie zaistnieli na tym świecie, jest o wiele więcej niż tych, którzy krzyczą, że każdy ma prawo wyboru. To Bóg dał nam życie i to Bóg ma prawo je odebrać, nikt inny, żaden człowiek, nawet ten, który stał się sprawcą niejako tego życia. I dlatego przychodzimy do Kościoła, do tej świątyni, aby wspólnie modlić się za tych, którzy jeszcze się nie narodzili. Chcemy polecać ich Bożej Opatrzności, a zarazem polecać także tych, od których ich życie jest zależne. Aby zastanowili się nad tym, co chcą uczynić i aby ich ręka, która często wisi nad życiem ludzkim, cofnęła się z powrotem. Aby potrafili dostrzec w tym człowieku, który dopiero rodzi się w innym człowieku, potencjał, który jest w każdym z nas. Aby potrafili dostrzec Bożą miłość w tym, jak to mówią, zlepku komórek. Bo Boża miłość objawia się w każdej osobie ludzkiej, w każdym z nas, którzy tu jesteśmy w tej świątyni. I tej miłości nikt nie może niszczyć. Z tą miłością nikt nie powinien walczyć. Mogliśmy usłyszeć dziś czytanie z Księgi Przysłów. Czytanie, w którym ostatnie zdanie powinno brzmieć mocno w naszych uszach. Kto uszy zatyka na krzyk ubogiego, sam będzie wołał bez skutku. Tym ubogim dziś jest ten, który jeszcze się nie narodził. A my często jesteśmy tymi, którzy zatykają uszy, gdy słychać ten niemy krzyk.
Dlatego ważne jest, abyśmy zmienili, jeżeli mamy niewłaściwe spojrzenie na życie. A jeżeli mamy właściwe, abyśmy wpływali na tych, którzy inaczej patrzą na tę sprawę, często po swojemu, podważając wartość życia. Abyśmy stali się tymi, którzy nie zatykają uszu, ale otwierają je szeroko, aby usłyszeć, co Bóg chce do nich powiedzieć. I abyśmy stali się tymi, którzy otwierają usta i często krzyczą tam, gdzie głos nienarodzonych nie może być słyszalny. Stańmy się więc tymi, którzy będą orędownikami tych nienarodzonych. Stańmy się obrońcami życia, tego życia, które Bóg także dał każdemu z nas. Chciejmy włączyć się w to dzieło obrony życia ludzkiego, aby każdy mógł się narodzić, aby każdy mógł mieć taką szansę. Tu w tej świątyni, w tym kościele jest wiele osób, które przynależą do grupy duchowej adopcji. Osoby, które zdecydowały się przez dziewięć miesięcy otoczyć modlitwą jedno dziecko, którego życie jest zagrożone. To one chcą wspierać tych nienarodzonych swoją modlitwą, prosząc, aby Bóg uchronił ich życie i aby drugi człowiek nie wyciągał po to życie ręki. Każdy z nas dziś także jest zaproszony do tego, aby podjąć taką duchową adopcję dziecka. Aby podjąć tę duchową adopcję, w której to każdy z nas będzie mógł odkrywać macierzyństwo i ojcostwo wobec drugiego człowieka. Tą szczególną troskę każdego dnia, kiedy będziemy klękać do modlitwy, chwytać do swojej ręki różaniec i prosić za tym, któremu modlitwę obiecujemy. Każdy z nas tutaj obecnych będzie mógł to uczynić przy wyjściu z kościoła, bo każdy z nas będzie mógł wziąć ze sobą kartkę, na której napisana jest modlitwa właśnie za nienarodzonych, a także dziesiątka różańca. Jeśli ktoś na to się zdecyduje, to dobrze wie, że staje się obrońcą życia. Jeśli ktoś już to w swoim życiu praktykuje, już jest świadkiem życia i Bożej miłości. Chciejmy więc stać się prawdziwie braćmi, siostrami Jezusa Chrystusa. Przez przyjmowanie Jego Słowa, przez życie tym Słowem, aby to Słowo znalazło odzwierciedlenie w naszej codzienności, aby to Słowo zabrzmiało w naszych myślach, słowach, a przede wszystkim w naszych czynach. Abyśmy, dając świadectwo, pokazali innym, że życie to nie jest chwila, że życie to jest wieczność, którą Pan dla nas wszystkich przygotował. Amen.